A z czym ci się to kojarzy? Bo z taką papą dla dzieci.
A mi z tym, z mięsem mielonym, żeby to tylko zrobić tak.
O Jezu!
I dawaj na ten, z batatami. To tu jakby bataty były tutaj z tej strony.
Królu, a co my dzisiaj robimy?
A właśnie, dzisiaj to ja Cię zaskoczę, bo jak widzisz, e, mamy tutaj truskawki, a w moim królestwie jest zawsze sezon otwarty na truskawki. No i właśnie, do tego dodamy sobie wafelki Happy Fit Pro i zrobimy z tego co?
Owsiankę. I to będzie owsianka dla prawdziwych sportowców.
Zapiekana oczywiście.
Zapiekana, ale mega, już nie mogę się doczekać. No dobra, no to ja dzisiaj popatrzę, poczekam, aż Ty wszystko przygotujesz. I co? I spróbuję.
Dobrze, działajmy. Musisz mnie tylko instruować, co mam robić i ja już y, wszystko robię.
Nie, no jak zawsze, jak zawsze. Dobrze, dobrze, oczywiście Ci pomogę. W takim razie zaczynamy od przelania mleka do rondelka.
Tak. Nie podpalam.
Najpierw przelejemy, a potem podpalimy. Dobra?
Bardzo proszę.
Możesz odpalić palnik, ja odstawię.
Dobrze.
Uważaj z tym ogniem. Ok, i możesz zacząć delikatnie mieszać, tak żeby mleko się zagotowało.
Hmm.
A za momencik powolutku będziemy przesypywać płatki owsiane. Dodamy też dżem, no i oczywiście nasze wspaniałe wafelki. Owsiankę mamy już ugotowaną, porządnie wymieszaną, a więc możemy dodać do niej nasz dżem truskawkowy. Królu, to będzie Twoje zadanie.
Ja. Dodaję cały.
Tak.
Dodaję cały. Albo. O.
Nie, nie, nie.
Nie. Już nie.
Tą łyżką będziemy mieszać.
Tak.
Także porządnie mieszamy naszą owsiankę z dżemem truskawkowym i za momencik pokruszymy wafelki i dodamy do naszej owsianki. Porządnie.
Porządnie.
Nasze wafelki Happy Fit Pro są bez cukru i z podwyższoną ilością białka. Także jeżeli będziecie dodawali dżem, to fajnie jak też by był bez cukru, bo to będzie taki fit przepis. A teraz czas na nasze wafelki. Musimy je pokruszyć i dodać prosto do naszej owsianki.
Dużo wafelków kruszymy?
Dużo, jak najwięcej.
Oczywiście, że dużo. To było takie tylko pytanie retoryczne. Sprawdzam cię po prostu, czy lubisz wafelki.
Lubię, to mało powiedziane. A to są chyba moje ulubione wafelki. Nie dość, że mają więcej białka, to jeszcze są bez cukru.
Mhm. No, no widzisz. I takie wafelki mam w swoim królestwie.
Crush it, break it, snap it, taste it, crispy, golden, wafer, fold it.
Ale żeś tu nasyfił. Tak się nie sprząta, królu, wiesz? Potrzebna jest szmatka, płyn.
Y.
O, no na pewno, no na pewno, wiesz. Bez takich, dobrze? Bez takich.
Dobrze, ja już...
Twoja kuchnia, twój porządek.
Tak. Wymieszałem.
Najważniejsze, że mamy wszystko wymieszane.
Wymieszałem. Tak.
Kończmy już ten przepis, bo chcę tego spróbować.
Czyli co teraz robimy?
Przekładamy do kokilek.
Kokilek.
Lecimy z tym, a później będziemy dodawać truskawki.
Wafelków już nie?
Wafelki na wierzch, jak upieczemy nasze truskawki. Znaczy nasze owsianki z truskawkami.
Dobrze.
Dobra.
A ile będą się zapiekały?
Około dziesięć dwanaście minut w stu osiemdziesięciu stopniach.
Znowu ta wieczność.
Przynajmniej będziesz miał czas, żeby posprzątać.
Niezłe żarty ci się trzymają.
A to dopiero początek.
O, króli sprząta. O.
Ja tu dzisiaj, ja w sumie, ja, wiesz co?
Oczywiście. Ja tu tylko sprzątam, chciałaś powiedzieć. <laughs>
Ja to dzisiaj wydawałam polecenia. Nie wiem, czy zauważyłeś. A wszystko wykonałeś sam?
Ja bym powiedział, że instrukcja.
Instrukcje. No dobrze, niech ci będzie, niech ci będzie.
No.
I możemy przechodzić do najlepszego, prawie najlepszego, do dekoracji. Musimy dokładnie wcisnąć nasze truskawki. Nie no, mocniej, mocniej. One muszą się schować. Dobra, resztę truskawek zostawiamy do dekoracji po upieczeniu, a my wstawiamy nasze przepyszne owsianki na około dziesięć dwanaście minut.
Nie będę się powtarzał z tą wiecznością.
One eternity later.
Nasza owsianka już gotowa, a więc możemy przejść do dekoracji.
A, czyli jeszcze dekorujemy, tak?
I jeszcze dekorujemy.
Dobrze. A.
Ja się zajmę truskawkami.
A czy można wafelkami?
O, nawet trzeba.
Głupie pytanie.
I do tego jeszcze maliny. To co, przechodzimy do najlepszego?
Oczywiście, że tak.
Próba smaku.
Smacznego.
Dziękuję wzajemnie.
Dziękuję.
Uważaj, bo gorące.
A, czyli jeszcze dekorujemy, tak?
I jeszcze dekorujemy.
Dobrze. A.
Ja się zajmę.
Ja powiem tak, że na śniadanie idealne. Naprawdę, deser niby prosty, ale w smaku jest iście królewski.
I nawet nie, nie smakuje, jakby był fit.
Choć jest.
Jest.
Mm. Deser choć prosty, naprawdę smakuje iście królewsko. A wy, jeżeli chcecie i możecie i macie chęć, a na pewno macie, e, pochwalcie się swoimi deserami z hashtagiem desery czwartkowe.
A my Wam życzymy już teraz smacznego.
Można już jeść? Tak szybko?
Nawet trzeba.
Hmm. Powiem ci, to jest deser.
I te pieczone truskawki są tak dobre.
Mhm. Całą robotę robią wafelki.